Drogie dzieci, wiem, że niebezpieczeństwa i zagrożenia występujące w gospodarstwie rolnym nie są Wam obce. Świadczą o tym prace plastyczne, które co roku przesyłacie na konkurs Bezpiecznie na wsi. Słuchajcie starszych i poproście rodziców, aby zapoznali Was z wykazem prac, których nie wolno wykonywać dzieciom. Wykaz taki znajduje się na naszej stronie internetowej. Wakacje to czas odpoczynku, to czas wolny od zajęć szkolnych, to czas zabawy, ale to także czas żniw i innych prac polowych. Pamiętajcie, że nie możecie pracować w gospodarstwie rolnym. Z myślą o Was zamieściliśmy na naszej stronie internetowej kurs e-learningowy, który dotyczy potencjalnych zagrożeń w gospodarstwie i wskazuje bezpieczne sposoby ich rozwiązania. Możecie zdobyć wiedzę i atrakcyjną nagrodę. Jeśli masz od sześciu do czternastu lat i ukończysz nasz kurs, możesz wygrać jedną ze stu hulajnóg. Zgłoszenia możecie nadsyłać do trzydziestego września, a losowanie odbędzie się dziewiątego października w Centrali Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Gorąco Was zapraszam.